Cmentarz założony w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku. W czasie drugiej wojny światowej całkowicie zniszczony. Zachował się jedynie ochel, gdzie pochowany jest cadyk Symeon Bornstein ze Skierniewic. Po wojnie staraniem Towarzystwa Przyjaciół Skierniewic ustawiono parę odnalezionych nagrobków. Przy ścieżce wiodącej w kierunku cmentarza płyta z napisem Kirkut, cmentarz żydowski, Szalom, cmentarz założony około tysiąc dziewięćsetnego roku, Towarzystwo Przyjaciół Skierniewic, wrzesień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Przy wejściu na cmentarz tablica w postaci macewy z napisem: Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Żydzi stanowili jedną trzecią mieszkańców Skierniewic. Wyróżniali się mową, ubiorem i obyczajami. Dominowali w handlu, rzemiośle i usługach. Byli wśród nich lekarze, adwokaci, a także radni. Po wkroczeniu do Skierniewic w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Niemcy zamknęli w nieludzkich warunkach Żydów z miasta i powiatu w getcie. Jego granice wyznaczały południowa część rynku oraz ulice Rawska, Stanisławska, Strykowska, Piotrkowska, Barania, Poprzeczna, Krótka i Floriana. dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Niemcy zamknęli getto. Pięć tysięcy Żydów popędzili drogą do Rawy Mazowieckiej i dalej do Warszawy. Wycieńczeni i chorzy umierali w marszu. Tylko w drodze do Rawy zmarło ich ponad trzystu. Ciało, ciała zakopywano w przydrożnych rowach. Tablica ta, wykonana staraniem Towarzystwa Przyjaciół Skierniewic na koszt Erwinga Grossa, stanowi hołd pomordowanym i dowód pamięci. Zbiorowy grób ofiar Holocaustu. Na pomniku napis: Tu spoczywają zwłoki czterdziestu sześciu męczenników, małej cząstki tych milionów, którymi barbarzyńcy hitlerowscy zasiali ziemię Polski. Większość tu pochowanych to Żydzi, mieszkańcy miasta Skierniewic. Niechaj to miejsce święte będzie otoczone pieczą każdego szlachetnego człowieka, gdyż to jedyny pomnik na szczątkach żydostwa skierniewickiego.
Ekshumacji, pogrzebu i budowy pomnika dokonano staraniem Chaima, syna Nehemiasza Frenkla, przy pomocy członków Komitetu Żydowskiego w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym. Symboliczny nagrobek ofiar zagłady. Na cześć kochanych rodziców Chaim Ber, Mariam Bender, zamordowanych przez hitlerowców piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego w Zapadach.
Synagoga przy ulicy Batorego, wybudowana w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Jednokondygnacyjny budynek z zachowaną elewacją. Wnętrze przebudowane. Po drugiej wojnie światowej były tu warsztaty, sklepy, użytkowana jako pawilon handlowy. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku stanowi własność prywatną.